Już tutaj Skorpion dzisiaj <clears throat> gramy kolejny odcinek Futa. No, Liga Trzecia. Próbujemy dzisiaj już piąty odcinek. Dzisiaj symulujemy mecz. Tak, bo dzisiaj jest odcinek do symulowania. I sobie nie nastawiłem oczywiście stopera. <clears throat> Tak nawet nie mam telefonu, żeby ten stoper móc nastawić, ale po tym meczu zobaczę, jak nam pójdzie. Jakby się nie nagrało, to po prostu dzisiaj mogę, albo nie, dzisiaj nagram dłuższy odcinek. Dzisiaj sobie posymulujemy na koniec odcinka, otworzymy paczkę taką, na jaką będzie, wystarczy nam po prostu końców. <clears throat> Nagram dzisiaj 20-minutowy odcinek. Boję się, ile on się będzie wrzucał, ale... I teraz Torres. Dzisiaj jest aktualnie niedziela. Wczoraj, jak z Metiem nagrywaliśmy nasze te cztery odcinki, to była sobota. No teraz widzimy Torres. Czy będzie gol? Nie ma. Ogólnie dzisiaj wzięło mnie tak, żeby pooglądać sobie takie starsze te Fify. Na przykład oglądałem Futa z trzynastki, to wtedy to w ogóle te karty sobie porównać to inna bajka dosłownie. A jeszcze pierwszy FUT w ogóle w historii to dwunastka, to ludzie. To nie ma co równać. Tak samo w FIFA choćby 13 to Iniesta to było marzenie, a teraz widzicie. Ja go kupiłem bodajże za 1500? Coś takiego. Tak samo Torres, Mandzukic. No Mandzukic może wtedy jeszcze nie, ale w poprzedniej FIFA to mi się wydaje, że nie kosztował tak mało jak w tej oczywiście. No teraz właśnie wspomniany Chorwat. I pierwsza połowa meczu już za nami. I dzisiaj może trochę będzie lepszy głos, bo w poprzednich filmach sami z Metiem zauważyliśmy, że zagłuszała nam muzyka z Fify. Tak, teraz w ogóle wyłączyłem dźwięk gry. Albo włączmy tak minimalnie, żeby chociaż było. Oj, coś zapomniałem się trochę o nakierowywaniu zawodników. Tak to chyba można nazwać. O, coś zrobię, <laughs> coś głupiego, ale sobie przypomniałem. Wczoraj to z Metiem robiliśmy, nawet nie wiem czy na nagraniu, ale o. Nie pytajcie, co on tu robi.
Kupiłem go tak przypadkiem, właściwie go zalicytowałem to już dawno i po prostu nie miałem co z nim zrobić, a z rezerwy wejść może. Do Arena na lewą obronę, gdzie powinien być Wawrzyniak, ale okej. I Rolamendi strzela z dystansu, nie trafia, oczywiście. Czego ja się mogłem spodziewać? Z połowy boiska. Cisse? Ten Cisse? Tak, jeśli ktoś oglądał poprzedni odcinek, to wie, jak Metio nazywa jego narodowość. Z tego można się było trochę pośmiać. Oj, mecz dochodzi końca. Jeszcze niedługo możecie się spodziewać poradnika, jak ja nagrywam, wszystkie tam, wiecie, linki i tak dalej. Co prawda już to nagrałem, tylko jest problem. To zrobiłem tak amatorsko, że sobie nie wyobrażacie, więc następnym razem będzie lepiej i Vermaelen, nasz środkowy obrońca, strzela bramkę na 1-0. Czyżby na wagę zwycięstwa? Przekonamy się w ciągu najbliższej może minuty. Nie no, chyba nawet nie minuty. Roberto Rakitic. Nie będzie, chyba że strzeli. A, spalony to nie ma. Dobra, mamy <clears throat> 456 monet, końców. Ja tam zobaczę, spojrzymy, ile nam czasu mamy. 4,5 minuty, to myślę, że jest dobrze. <clears throat> Sorry, że ja też tak cicho mówię, ale no wiecie. No, w domu jestem po prostu. Co tu dużo mówić, nie? Zaraz, coś ostatnio widziałem, taki fajny trik. Oj, nie to. No. Condition. Tu się powinna teoretycznie kondycja odnawiać, ale czemu to się nie robi, to nie wiem. Okej. Gramy następny mecz o kontrakt dla menedżera potrzebny. No, damy mu ten. Ponieważ to jest mój menadżer do obydwu składów, tak samo ligi hiszpańskiej, jak i ligi angielskiej. Teraz Rubin Kazań, rywalem Arsenalu Londyn, można to w ten sposób określić. I czy w pierwszych minutach Mandzukic strzeli? I tak jest, czwarta minuta, gol Mandzukicia. Jeśli ktoś myśli, że to jest nudne, bo symuluje, no to na przykład w następnym już odcinku, albo choćby w poprzednim, będziecie mogli zobaczyć sobie grę, <clears throat> jak wygląda tutaj granie. No grafika nie jest najlepsza, W moim wykonaniu gra też nie jest dobra. Ja, jak mówiłem też w poprzednim odcinku, jestem graczem przystosowanym do pada od Xboxa. Dla mnie klawiatura to jest coś, do czego nie jestem przyzwyczajony i 2-0 Chorwat o nazwisku Rakitic. Bartra. Torres. Ogólnie jak symuluję, to nie będę też tak bardzo tych meczów komentował w sumie, bo no tam, wiecie, jakieś nazwiska, no to wiadomo, ale no jak będzie jakaś bramka albo coś, albo jakieś zagrożenie, że już będą w tym miejscu, to wiadomo, ale to właśnie teraz Rakitic i odbierają drużyna z Rosji? Chyba z Rosji, bo Kazań. Tak, tak sądzę. I tutaj Mandzukic. I kolejna bramka. Kolejny Chorwat. Nie wiem, czy przypadkiem pierwsza bramka też nie była jego. Zaraz zresztą to zobaczymy. Pierwsza bramka była czwarta minuta i był to... Już wam mówię. Tak, był to Mandzukic. Czyli dzisiaj Chorwaci strzelają u nas wszystko. Co by tu można było powiedzieć? To jest ten problem zawsze, <clears throat> jak się nie przygotuje na film. Tak można powiedzieć, ale kolejna bramka Mandzukic. Tak, czyli Chorwaci przejmują ten odcinek, można powiedzieć. Nie no, odcinek może nie, ale ten mecz na pewno. Chociaż chyba w poprzednim meczu też strzelił bodajże Mandzukic albo Rakitic, bo teraz coś ostatnio nie chcą nas strzelać, czy to w meczach, które rozgrywam, czy symulowanych. O, już pierwsza połowa prawie że za nami. Jeszcze tak z ciekawości muszę zobaczyć, ile trwa jedna połowa. O, długo. 2 minuty mamy. Jak znam życie, to nam i moje szczęście to nam przerwie. <clears throat> Ale to się dogra kawałek na przykład, żeby ten mecz, bo tą paczkę dzisiaj chcę otworzyć, bo myślę, że na nią uzbieramy. Choćby tą... Nie no, bo może 20-minutowy odcinek to trochę przesada, bo raczej nikt takiego, zwłaszcza u mnie, nie będzie oglądał. Ale czy Mandzukic, czy Chorwat zdobędzie hat-tricka i hat-trick Mandzukicia. Tak, Mandzukic chyba u mnie jest najskuteczniejszym zawodnikiem, tak samo jak i Rakitic. Trochę można by się przyczepić do Torresa, że nie daje z siebie tego, co powinien, ale no wiadomo, Torres już swój wiek tam chyba trochę ma, w kilku klubach już grał, choćby w Chelsea, Milanie.
W Liverpoolu, w Atletico już chyba zresztą też kiedyś grał. Nie wiem, ja tak jakby co, ja piłką nożną interesuję się <clears throat> dokładnie od Euro 2012, co było, które odbywało się w Polsce i na Ukrainie. Od wtedy zacząłem się interesować piłką, wcześniej to nawet nie, chyba nawet inaczej. Przed meczem Polska-Rosja chyba, bo to był drugi mecz grupowy. Przed tym meczem wcześniej nie obejrzałem nigdy żadnego meczu. Chciałem bardzo obejrzeć mecz Polska-Grecja, ale mnie akurat nie było w domu i nie miałem tego jak zrobić. Oj, kto strzelił? Czekajcie. Ktoś strzelił, tylko kto? Nie wiem. Nie wiem, czy nie Sergi Roberto. Ile tam czasu? Uj. Dobra, już naprawione. Tutaj trochę chyba nam się nagranie popsuło. Filmu zostawię trochę więcej niż audio. Albo inaczej to zrobię, dobra. Teraz szybko otworzymy tą paczkę. Tak, idealnie mamy tyle monet. Oj, nie to. Store. I wchodzimy, otwieramy jedną paczkę za 5000 w odcinku, który jest piąty. Otwieramy. Tak, ja nie patrzę. Powinno już być. O, Fabiański. Hamalajen z Lecha. Astori i Rafael. No. Nie najlepiej, ale o, 208 końców. Dobra, no to by chyba było na tyle, nie? No to